No dobrze.
Szokolatini wziął. Prośba o weryfikację majonezu light. Nie ma majonezu. Przynajmniej czat czytam. No czytam czat, bo co mam robić, jak wam twarzy nie pokazuję, to czat poczytam. Też się cieszę, że się cieszycie, że mam interakcję z wami. Sprawdzam, dajcie mi chwilę. Nie ma żadnego projektu. Jest podpięte, okej. No, pokazałam mordę, że tak powiem, kilka minut temu.
Nie odpowiadaj na rage baity, proszę.
Cofnij sobie, Andrzej.
Nie odpowiadaj na rage baity.
Ale ja nie odpowiadam, mówię mu, żeby sobie cofnął.
Idę jeszcze po tobie dla picia.
O właśnie, o piciu zapomniałam.
Co chcesz? Sok pomarańczowy, czy jabłkowy, czy co chcesz?
Pomarańczowy, jak możesz.
Dobra, nie czytaj rage baitów.
Ale no, jak ktoś chce, no to pokazałam już dzisiaj niechcący. Bez przesady. I to jeszcze ze swojej winy. Nie ma majonezu w Chorwacji. Przynajmniej tutaj. <laughs> Mamy detoks. Jestem już głodna i się tak grzebię tam na tym śniadanku. Olek wam opowiadał już, jak mnie poznał. Na Tinderze.
Proszę.
O, dziękuję bardzo. Dostałam soczek pomarańczowy. Smacznego.
Smacznego. Dobra, jemy, widzowie. O które... Jak podpięli ten link?
Mhm. Wszystko jest okej.
Dobra. Nagraliśmy, widzowie, rolkę wczoraj. Fajną. Możecie sobie zobaczyć na Instagramie. No i też na Instagrama bardzo, bardzo dużo wrzucamy tego rolek. Więc możecie sobie zafollowować, zobaczyć. No bardzo dużo kontentu tam wrzucamy. Zdjęcia, wszystko.
A warzywka wziąłem, mam trochę papryki.
Okej, nie widziałam.
Jezu, cudowne uczucie.
No tak, bo w domu masło zakazane, a ja też wzięłam masło w ogóle. Nie wiem po co.
Masło w domu mamy, jak jest, to jest twarde jak kamień w lodówce. Nie wiem, po co trzymać masło w lodówce. Patrz, tutaj nie trzymają i już sobie posmarowałem bułeczkę.
Ale masło jest takiej wielkości. <laughs>
Nie ma nic gorszego niż smarować kanapkę mrożonym masłem. Z bitym na wiór.
No to wyciągnij wcześniej to masło i zdąży się zrobić miękkie.
Ble, ble, ble. No dobra. 7 kg po tym wyjeździe. O dziwo trzymamy kalorie póki co. Trzymamy kalorie i dużo kroków robimy, więc. Dziękuję bardzo. Dame Sonic, siemka. Widzowie, już mam czat, i alerty i suby, wszystko widzę. Już nigdy nie skipnę żadnego suba. To znaczy skipnę, jak jest brzydka wiadomość, ale będę widział już. To śniadanie to dzienny limit kalorii? Ile to może mieć kalorii? 800?
Dużo ta jajecznica z croissantem.
800? 800 tu jest, ja bym strzelił.
Więcej.
Więcej?
Mhm.
Siaczek? TTS-y działają tylko jak jest stream na komputerze. To co, lecimy dzisiaj do tej wiz i zaliczymy dwa w jednym dzisiaj.
Pytanie, czy nam się uda, bo kompletnie nie wiem.
W najgorszym wypadku zaszyjemy się gdzieś w lesie, będziemy w lesie spać na dziczy. I wrócimy rano. Czemu nie?
Ja chcę do hotelu.
Streamek będzie. Będzie pokczam dla widzów. Widzowie, śpimy w dzikim lesie w Chorwacji? Bez namiotu? Bez wody i jedzenia?
W nocy jest tu zimno.
Wrzuć jeszcze parę kiełbasek, bo się nie najesz? Najem. Jak internet działa ten roamingowy?
Wszystko jest super jak na razie.
Okej. A jest widzów?
518.
O, to fajnie.
O nie.
Co?
Wzięłam na słodko croissanta.
To źle?
Mhm.
Czemu?
Wzięłam sobie do niego serek, żeby chciałam.
Jajek nie posolili.
No to tam jest sól, może sobie... No tu jest sól.
No jest, ale... A nie, w sumie... Chyba lepiej, że nie solą. To znaczy ja wolę mieć już gotowe, nie lubię sobie sam solić. Dzięki, Natań. Zakamuflował się otwieracz do soli.
Ale mi się pić chciało.
Ciekawe, czy po prostu oni nie słyszą tego, jak ciamkam, czy po prostu mi nie zwracają uwagi, a tobie zwracają.
Nie wiem. O, cześć The Lord, witam Pawła.
Dzięki za smacznego.
The Lordzik przyszedł w odwiedziny. Kurde, bekon wziąłem. Na streamie będę jadł bekon. Kanibalem jestem.
To nie bekon, to kurczak.
Nie, nie, nie robię żadnych 5K kalorii dzisiaj. Jak wrócę z Chorwacji, rozliczę te siano. Ja jestem pewien, że nie dostanę już rozliczenia żadnego. Hej, Karafi. Z zamkniętą buzią.
Nie mam brudnej ręki. Na jakie pytanie mam odpowiadać? Czy zjem dzisiaj 5000 kalorii?
Tak.
Aha. Tak, dzisiaj ładuję 10K kalorii i 20 monsterów.
I do końca tygodnia już nie jemy.
Najadła się? Mysz?
No. No ale rozczarowałam się croissantem.
Czemu?
Bo specjalnie myślałam, że biorę klasycznego. On miał w środku dżem, a ja specjalnie do niego wzięłam twarożek sobie. Tak, na śniadanie 5000 kalorii i do końca tygodnia już nie jemy.
Trzeba korzystać jak za free? No za free nie, no wliczone w cenę, nie? To nie jest za free.
Olek, będziesz musiał zadzwonić do księgowej.
Teraz?
Jak zjemy śniadanie, na 5 minut dosłownie.
Po co? Coś super ważnego?
No trochę tak, w sensie nic strasznego, tylko jedną rzecz musisz jej powiedzieć. A jest
Co dzisiaj w planach? Idziemy <clears throat>
Będzie spontan.
spontan całkowity, ale chciałem popłynąć na wyspę. Dojesz za mnie, już nie mogę.
O Boże.
Ile